Stereobot dot com.
Nazywam się Kuba Barański, na żużlu pytamy.
Na żużlu pytamy, czwartego maja, my jesteśmy, jak widać, w Zielonej Górze. Mecz z Apatorem, z Unibaxem. Drużyna z Zielonej Góry będzie walczyć o zwycięstwo. Będą chcieli pewnie wygrać, żeby Unibax Apator nie wszedł do playoffów, bo jak wiadomo dalej mają minus sześć punktów. Oby ta liczba się zwiększyła, ale nie na tyle, żeby weszli do playoffów, bo jednak jakaś kara, jakiś bat musi być. Zobaczcie, bo my będziemy chodzić i będziemy pytać. Zobaczcie sami.
Patrz, konfident.
Popisy, nie wiem czy będzie słychać, ale popisy wokalne kibiców Falubazu stoją na bardzo wysokim e, poziomie. Słynna piosenka e, Lady Pank, mniej niż zero. Tak, to jest właśnie mniej niż zero. Śpiewajcie i zapraszajcie do śpiewania również swoich znajomych. Jest z nami Łysy z N C plus. Łysy, jak tam chemioterapia?
Wszystko dobrze, no Bozia włosy mi zabrała już dawno, żadnej chemii dzięki Bogu nie używam, także oto jestem.
A czym pierzesz?
Eee, w rączkach.
W rzece czy nie?
Czasem w rzece, bo akurat niedługo przeprowadzam się do lasu i będzie to chyba na porządku dziennym.
Przy tamtej kolizji, gdzie upadł Emil Sajfutdinow oraz, oraz Kamil Adamczewski, biegłeś ze stoperem, mierzyłeś sobie czas?
Tak, tak. Absolutnie, zawsze to robię. Poza tym mam nowy aparat i mam pulsometr. Wiek, w związku z tym zobowiązania rodzinne, trzeba dbać o siebie, absolutnie. Nie mogę...
Przybiegłeś trzeci.
Proszę?
Przybiegłeś trzeci.
Ale zawsze to jeden punkt.
Aha, no tak. Chyba że można też w drugą stronę biec, uciec.
Eee, ale to nie, nie nasza domena, to Toruń ucieka w drugą stronę zawsze.
Niestety przegraliście, ale co? Jest jeszcze kilka kolejek przed wami, kilkanaście wręcz bym powiedział. I możecie wygrać wszystko i jednak będziecie w playoffach. Liczysz na to?
Że wygramy wszystko i będziemy w playoffach.
Tak.
Słuchaj, ja mam jutro maturę, ja muszę maturę pociągnąć jutro.
Mamy początek maja, ale niestety jest tak zimno, że jak widać pełno ludzi biega w czapkach zimowych. Chyba pierwszy taki maj od dawien dawna, że jest tak zimno. A tam Szkocja, patrzcie jaką Szkocję oni robią. Nikt tak nie robi w Zielonej Górze, bo tylko oni tutaj robią. Ale taka rzeka smródka tam jest, czy taka elegancka bardziej, szeroka Wisełka?
Bardzo elegancka, nasza Wisła niedaleko.
Czyli co, w Wiśle można prać.
Można prać, można się już kąpać, bo cały czas oczyszczalnia działa i można robić piękne zdjęcia, łowić ryby, kąpać się nago.
Dzisiaj udało się bieg życia chyba. E, przejechałeś, przejechałeś, przewiozłeś pana Tomka Golloba, przewiozłeś Jarka Hampela i wygrałeś bieg. Udało się, nie?
No tak, no. Chociaż ta trójka mnie trochę pociesza w tym, w tym całym, bo reszta to naprawdę nie, nie widzę optymizmu. Kurczę, szkoda, że przegraliśmy. Teraz już mamy naprawdę mega pod górkę i no naprawdę jest ciężko.
Ale chyba się uda, co? Czy nie uda się?
Ja jestem optymistą i cały czas wierzę, że się uda.
Jest tu strasznie zimno, szukamy sponsora na moje leki, bo to się przyda, będę chory, będę z wielkim gilem do pasa chodził. Chyba że kupię chusteczki, to mogą być, może być nawet sponsor na chusteczki i tak będzie właśnie. Ale nie, dzisiaj nie, nie uciekli, bo co, bo zamykaliście stadion na cztery spusy.
Nie, nie zamykaliśmy. <laughs> Nie zamykaliśmy.
Liczyliście na fair play.
E, tam i też e, są wyciągane wnioski. O, widzę kolega zdenerwowany.
Zdenerwowany.
Tak, my nie przeklinamy, dlatego zdenerwowany.
Tylko przeklinają nieznoszni ludzie, którzy chodzą, nie wiem, z Rawicza są na przykład, bo tam jest więzienie i tam dużo się pewnie przeklina.
Wiesz co, nigdy tam nie byłem, znaczy w Rawiczu byłem w więzieniu, nie i sobie bym tego na przyszłość również życzył. Natomiast wracając do ucieczek, ja myślę, że mieliśmy do czynienia dzisiaj, mówiąc zupełnie poważnie, dwie drużyny. Jedna chciała wygrać, a druga, a druga przyjechała wygrać, ale w inną grę.
Chcesz łowić ryby?
E, Staram się uczyć pomalutku. E, Moją wielką pasją jest jazda na rowerze, ale też arkana stawów pomału poznaję.
Czyli co? Ale masz kartę wędkarską oczywiście.
Nie, na czarno na razie.
Czyli co? Teraz P Z W, tutaj jest Łukasz Benz, można łapać gnoja.
Tak, dziękuję Ci za te słowa otuchy i wsparcie, jak zwykle. Kuba Barański.
Jutro Polski.
No jutro Polski.
I co, jak myślisz, wszystkie lektury przeczytane?
No pewnie. To jest, no jak, nie mogą być, no regularnie się czyta lektury, nie?
Ty czytałeś?
No ja nie mogłem, no ja no czytałem, powiedzmy, że czytałem.
No czyli nie czytałeś.
Nie no, czytałem. No jak mam dobre oceny ze sprawdzianu z lektur, to tak jak mogę jej nie czytać i wiedzieć?
Podczas pierwszej kolejki byliście w Warszawie, tak? Po pierwszej kolejce z Kacprem Gomólskim. Była taka sytuacja, że Bartek Zmarzlik coś tam nawywijał Jędrzejakowi, a wy się chyba gryzliście po językach, co? Chcieliście coś powiedzieć, jak Patryk naprawdę, jak Bartek naprawdę jeździ i, i, i widać było po tych oczach. To gotowaliście się, czy nie?
Niekoniecznie się gotowaliśmy. Uważam, że wypowiedzi były nasze trafne i co mieliśmy powiedzieć, to powiedzieliśmy. powiedzieliśmy. Ale myślałem, że zapytasz o tą scenę z pierwszego pytania, co do Kacpra padło, ze świętowaniem.
Ze świętowaniem? Aha, że coś tam, że można świętować, jak jest czas na świętowanie, to jest świętowanie w ten sposób, tak?
To było bardziej śmieszne, bo tam ja akurat dobrze mnie wycięli, bo się akurat śmiałem i kamera była na Kacpra, ale jak to widać, telewizja kłamie zawsze.
Saszka, powiedz mi, zrobiłeś fajną akcję na Tomku Golobie? Zamknąłeś wtedy oczy i leciałeś przed siebie, czy jak to wyglądało? Bo naprawdę kop był niesamowity, nie? Motor dostał e, strzała takiego fajnego i mogłeś wyjechać e, z fajną prędkością.
A ta akcja z Tomkiem, nie, nie wiem, czy z Tomkiem, nie z Tomkiem, nie będziemy tego określać, ale akcje były dobre, szykowałem każdy atak i nie było żadnego strzelenia do przodu, po prostu był przygotowany atak i przeprowadzony do stu procent.
A ty jak maturę pisałeś?
Ja pisałem, ale to już bardzo dawno temu. Zdałem, udało się.
Dałeś.
I, ale nie, nie ma co się stresować.
Co, lektury czytałeś?
Oczywiście, że nie. Kto czyta lektury?
No właśnie, a widzisz.
Można, można. A lubisz Martina?
Oczywiście.
A Martini?
E, też.
I co jeszcze lubisz? Jeździć na rowerze, to powiedziałeś już.
E, tak, no lubię żużel.
I kogo najbardziej lubisz w żużlu?
W żużlu najbardziej lubię motory.
I siebie.
Też.
Lubisz siebie?
Bardzo.
Samozachwyt jest przed lustrem.
E, nie, no jak może być przed lustrem? Halo, hej.
Jest twarz piękna e, dla niektórych.
Telewizja to iluzja, to tak do końca wszystko nie wygląda. <laughs> O, widzisz?
O, zgas...
Właśnie, mają rację. Nie pokazujemy, nie pokazujemy.
zgasły światła. No. No dobra, oddajemy głos do studia w Warszawie i Łukasz Benz.
Dziękujemy. Kuba Barański.
E, jutro Paweł Przedpełski ma maturę. Jak tobie matura poszła w zeszłym roku?
Ja mam teraz też już niby mam mieć, ale wiesz jak to jest.
A też masz jutro maturę.
Nie, raczej nie będę miał.
Dlaczego?
Nie idę.
Ale co, boisz się matematyki? Bo matematyka jednak pewnie... E...
No matematyka przeważnie. W sumie no jak dla mnie to matematyka najcięższa.
Ale dobrze liczycie punkty te malutkie zawsze.
No punkty liczę. A w Częstochowie kiedyś mi się zdarzyło, do czterech nie mogłem obliczyć. I zamknąłem gaz przy trzech.
A no rzeczywiście coś takiego było i co? Ale no teraz co, liczysz okrążenia, czy bardziej patrzysz na flagi, które kierownik startu pokazuje?
Teraz już się nauczyłem, już liczę.
I liczysz.
Liczę.
Do czterech to policz razem. Jak się liczy do czterech? Pokaż, zademonstruj.
Nie, to ty weź za mnie.
Raz.
Dwa.
Trzy.
Pięć.
Ha! Niestety nie zdajesz, nie zdasz matury.
Lepiej zrobić więcej kółek niż mniej.
I jak świętowaliście po zdobyciu złotego medalu? Gdzie świętowaliście? Ja wiedziałem, to pochwal się.
Po jakim złotym medalu?
No, w zeszłym roku. E, oczywiście, e, właśnie, e, który ktoś podpowiada, e, po medalu drużynowego mistrza Polski.
To ja nie pamiętam.
Byłeś u góry, potem...
Nie kojarzę w ogóle akcji tutaj. To chyba słabo było.
Nie idziesz na maturę, serio mówisz?
Serio mówię.
No ale... Aha, wiem, już rozumiem, jesteś z Torunia teraz. Jest jakieś wyzwanie, a wy co robicie?
Ale jak wy?
No wy w sensie jako Toruń, co, co robi Toruń, jak jesteś...
Ja z matury uciekam.
No, matury. Nie będziesz uciekał nigdy z zawodów?
Nie, nie, no jak widać.
Chyba że karku... Kar, nie, kar, karki, chciałem coś innego powiedzieć, ale chyba że karki będą ganiać, to wtedy można uciekać, tak?
Nie, nie, cały czas jedziemy do przodu i staramy się.
Trochę w lewo czasami też.
No tak, tak, czasami tak.
Winobranie?
A winobranie też było fajne, co? E, jechaliśmy do ciebie, potem na miasto.
Byś mógł sam opowiedzieć, jak żeś się bawił na winobraniu. Na pewno twoi fani byliby ciekawi, co żeś zrobił.
Byłem na pogotowiu.
Myślę, że opowie wam kolega.
Dobrze, ale czekaj, jak drążysz ten temat winobrania, e, miałem buty potem pobrudzone, moje trampki. Dlaczego?
Ja nie żygałem. <laughs>
Jak widać, mecz się już zakończył. Wygrała drużyna zdecydowanie lepsza. Wygrała drużyna z Zielonej Góry. Zawodnicy z Torunia przegrali już drugi mecz w tym sezonie. Niestety drugi mecz. Przy trzeciej porażce będzie kupa, będzie koniec i niestety nie awansują do playoffów. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze kilka kolejek przed nami. Oglądajcie, my tam gdzieś się zawsze będziemy pojawiać. Tutaj na dole po mojej prawicy będzie coś takiego jak subskrybuj, subskrybujcie, lubcie nas na Facebooku również, udostępniajcie nasze filmiki i będzie fajnie, bo tak, my nie jesteśmy fajni, ale coś przynajmniej będzie fajnego.